Powiedz ty, gdzie Wojtek?
To powiedz ty mi, gdzie Wojtek.
Słyszałeś, że Wojtek zaginął? Nie ma Wojtka.
No właśnie ty słuchaj.
Nie, nada, nie nadaje.
Nie traj kłocze.
Nie trajkocze.
Czekaj, kamera komura. Coś ci pokażę, słuchaj. Ja tam widziałem pułapki na Wojtusia yy, w Mińsku zastawione.
W Mińsku?
A co, uciekł stamtąd?
No, no nie no.
A co? Co? Pokaż co.
No może.
Pokaż.
Jakby, czekaj. Jakby ktoś był zainteresowany.
Pokaż. Pokaż!
Nie drzyj się.
A, a co to jest?
No zgadnij, co to może być?
Ale, ale słolny.
Raz fajkiel.
Ale co to jest?
A u, u nich mają przezroczyste butelki, a u nas białe.
A, rozpuszczalnik to nitro.
No, no. Oni też mają nitro, to kto wie, czy może tam nie wybył, nie?
To może na Białoruś pojechał.
A może? Kto wie?
A ja tam mam posiadłość jeszcze.
A domek, domek drewniany?
Naprawdę.
Pałac.
Domek drewniany i pałacyk. Pałacyk u rodziny mieszka. Wiesz?
A w domku drewnianym kto?
Też, ro- też rodzina. Przekazałem dla rodziny. I ja mam klucze i oni mają klucze.
Tylko nie wiesz, gdzie leżą.
Co?
Tylko nie wiesz, gdzie leżą, trzeba poszukać. Nie wiesz, gdzie leżą, trzeba poszukać.
Klucze?
Ta.
Wiem.
Wiesz gdzie?
Wiem, nie. Przecież możemy pojechać.
Gdzie na Białoruś?
No.
A paszport, paszport masz?
Mam.
To Aaron, słuchaj, ile ubezpieczenie na auto 4 euro i wio, nie? Bez...
A można wykupić ubezpieczenie, wiesz gdzie? Na 4-5 dni na granicy. Podchodzisz z paszportem, wykupujesz ubezpieczenie, ja wizę wykupuję.
Jak, wizy nie trzeba na Białoruś, Krzysiek. Białoruś bez wizy jest.
A bez wizy, tak? To tylko ubezpieczenie na samochód wykupujesz.
Bez wizy. No. I...
Ciebie, ciebie bez wizy nie wpuszczą tam.
Jakże nie?
Nie.
A kto by go... Chcieliby go tam, czy nie?
A co?
Mnie pierwsze puszczą, jak nie, bo ja, bo ja powiem tak.
A ja tam się nie wy... a ja się nie wybieram tam.
Ty, w su- z jednej strony może nasi granicznicy by się cieszyli, że Krzysiek tam pojechał. Tam...
Wszystkie, wszystkie służby by się cieszyły.
No, <laughs> wszyscy by się cieszyli.
Ja tam mam posiadłość.
No, dwie.
No ja wiem.
No.